Czym za młodu nasiąkłem, tym w dorosłości się stałem. Dlatego poznaję świat przez bajeczki z morałem. A tytuł tej opowieści brzmi O sekretnym śpiewie szeptów wiatru. Był sobie pewnego razu wiatr. Nie taki zwyczajny, co tylko porywa kapelusze i trzaska okiennicami, ale wiatr niezwykle cichy i zamyślony. Ten wiatr miał sekret, którego nie znały ani chmury, ani drzewa, ani nawet ptaki, które z nim latały. W jego szumie ukryta była pieśń, melodia tak delikatna, że słychać ją było tylko wtedy, gdy ktoś naprawdę chciał posłuchać sercem, a nie tylko uszami. Mieszkała też w dolinie dziewczynka imieniem Amelka. Była ciekawska jak kotek zaglądający do szuflady i miała oczy pełne światła, które odbijało się w źdźbłach trawy. Często siadała na wzgórzu za domem i wpatrywała się w niebo, jakby oczekiwała, że obłoki same ułożą jej odpowiedź na wszystkie pytania świata. Ale przede wszystkim uwielbiała wsłuchiwać się w wiatr. Pewnego popołudnia, kiedy słońce kładło się do snu w różowych poduszkach obłoków, Amelka usłyszała coś niezwykłego. Wiatr nie tylko szeleścił liśćmi, nie tylko gwizdał między gałęziami. On nucił. Cichutko, jakby wstydził się, że ktoś go podsłuchuje. Dziewczynka zmrużyła oczy, przyłożyła dłonie do uszu i wyszeptała: Wietrze, co to za pieśń? A wiatr odpowiedział jej ledwie uchwytnym szeptem. To sekretny śpiew, który niosę od zawsze, ale rzadko kto potrafi go usłyszeć. Amelka aż podskoczyła z radości. Czy możesz mi ją zaśpiewać głośniej? Poprosiła. O nie, moja droga, zaszumiał wiatr. Bo jeśli stanę się głośny, zniknie moja tajemnica. Aby usłyszeć melodię, trzeba być bardzo cichym, cierpliwym i otwartym. Od tego dnia Amelka postanowiła słuchać natury jeszcze uważniej. Każdego ranka, gdy rosa połyskiwała jak tysiące kryształków na pajęczynach, siadała na łące i zamykała oczy. Najpierw słyszała bzyczenie pszczół, potem świergot ptaków, a w końcu tę niezwykłą nutę, delikatną jak dotyk skrzydła motyla. Zaczęła odkrywać, że pieśń wiatru nie jest tylko jego własna. Była złożona z wielu drobnych melodii. Liście dodawały szelest jak ciche talerze w orkiestrze. Strumień grał na kamieniach niczym na ksylofonie. A ptaki dokładały swoje wysokie nuty, śpiewając sopranem w chórze natury.
To niesamowite! Wołała Amelka. Każdy ma swój dźwięk, a razem tworzą coś pięknego. Wiatr uśmiechał się do niej, muskając jej policzki. Widzisz? Szeptał. Każdy element przyrody ma swój głos. Nawet cisza jest potrzebna, by muzyka mogła rozbrzmiewać. Ale pewnego dnia do doliny zawitała burza. Niosła ze sobą grzmoty jak ogromne bębny i błyskawice, które rozdzierały niebo na kawałki. Amelka przestraszyła się, że sekretny śpiew zginie w tym chaosie. Wietrze! Zawołała, przykrywając się kocem. Czy twoja pieśń zginęła? Nie, dziecko, odpowiedział wiatr. Moja pieśń jest nawet w burzy. To też część melodii. Czasem głośna, czasem straszna, ale wciąż potrzebna, aby cała symfonia świata była pełna. Dziewczynka uniosła głowę i po raz pierwszy usłyszała piękno nawet w grzmotach. Zrozumiała, że harmonia to nie tylko spokój, ale też kontrasty, tak jak cisza i hałas, słońce i deszcz, śmiech i łzy. Od tej chwili Amelka opowiadała wszystkim, których spotkała, o sekretnym śpiewie wiatru. Inne dzieci patrzyły na nią z niedowierzaniem, ale kiedy usiadły razem z nią i naprawdę zaczęły słuchać, też zaczęły słyszeć drobne nutki ukryte w szumie traw czy plusku strumyka. To działa! Wołał jej przyjaciel Staś, klaszcząc w dłonie. Każde miejsce ma swój własny koncert. I tak cała dolina stała się krainą słuchaczy, gdzie każdy, od najmniejszego dziecka po najstarszego dziadka, odkrywał na nowo piękno ukryte w zwykłych dźwiękach. A wiatr szumiał coraz weselej, ciesząc się, że wreszcie ktoś usłyszał jego sekretną pieśń i podzielił się nią ze światem. A morał tej bajeczki jest taki, moje drogie dzieciaki. Piękno i prawdę można usłyszeć tylko wtedy, gdy słuchamy naprawdę uważnie. Nie tylko uszami, ale też sercem. Jeżeli bajeczka się podobała, to bardzo się cieszę. Proszę serdecznie o polubienie filmu, podzielenie się opinią na temat historyjki w komentarzu i subskrypcję kanału, co pomoże w tworzeniu nowych opowieści. Do usłyszenia.